Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam komplet mojego sprzętu do rozkładania tarpa. Całość mieści się w takiej torebce, saszetce, którą kiedyś pokazywałem. Waga to sto czterdzieści dwa gramy. No i co dokładnie tutaj mamy? Główna linka do naciągu, długość osiem metrów, dwa milimetry. Po jednej stronie mam karabinek, a po drugiej stronie karabinek z napinaczem. Taka długość linki w zupełności mi wystarczy. Kiedyś miałem taką dziesięciometrową, skróciłem sobie do ośmiu. Do większości moich zastosowań zdecydowanie jest jak najbardziej długość w porządku. Do tego dwa odciągi dwumetrowe. Jak potrzebuję cztery, to oczywiście dwie sztuki sobie tu dokładam, ale w większości jak rozkładam tarpa, wystarczą mi dwa. Na jednym końcu oczywiście jest karabinek, po drugiej stronie taki napinacz. No i oczywiście też dwa milimetry grubości linki. Druga dokładnie tak samo zrobiona. Dwa takie odcinki sznurka w formie pętelki do zrobienia prusika, aby można było tarp naciągnąć na głównej lince w bok. No i oczywiście zamontowane dwa karabinki. No i oczywiście aluminiowe śledzie w ilości pięć sztuk. To tyle. Śledzie jak na razie mi się sprawdzają, jak najbardziej, zdecydowanie lepsze od szpilek, chociaż w niektórym terenie szpilki też jak najbardziej działają, no ale takie coś zdecydowanie lepiej mieć. Oczywiście można na miejscu wszystko sobie zrobić z patyków, no ale chodzi mi o szybkie rozłożenie, bez żadnych komplikacji. Jak jesteśmy zestresowani, przemarznięci, szybko chcemy rozłożyć, no to taki komplet właśnie głównie ze względu na karabinki i te napinacze w zupełności mi wystarczy do właśnie szybkiego rozkładania tarpa. Czy to mam do rozłożenia ten mniejszy, czy większy, różnie to bywa. Zazwyczaj potrzebuję albo trzy szpilki lub śledzie, albo pięć, w zależności od konfiguracji. No ale taki zestawik jak najbardziej w moim przypadku się sprawdza.
Śledzie na dole, trzy sztuki.
Gdzie oczywiście można sobie kupić poszczególne te elementy, które tutaj pokazałem. Wszelkie te linki i wiadomości będą dostępne pod spodem w opisie.
Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.